Szanowni Państwo, odnosząc się może na wstępie do tego, co już pan radny Stępniewski powiedział. Krótko. Ustawa o samorządzie terytorialnym nie zwalnia wójta, burmistrza, prezydenta do swojej działalności do końca kadencji, a nie opóźnienia jej czy zahamowania na miesiąc czy dwa przed wygaszeniem mandatu. A jak wiecie Państwo, to się stanie 30 kwietnia.
Szanowni Państwo, ale proszę nie przeszkadzać. Myślę, że jest na tyle cisza, że wszyscy słyszymy.
Muszę się schylać. To muszę się schylać. No widzi pan, tak to jest niedostosowany do mnie mikrofon. Chyba też moja wina w takim razie. A drugi punkt to jest to, który dotyczy prawa spółek handlowych, czyli na zasadzie akcjonariusza większościowego, mniejszościowego. Jak Państwo wiecie, od 2020, jeżeli się nie mylę, od września, końca września, miasto Kielce znowu jest właścicielem Korona S.A. Związane z tym obowiązki prawa spowodowały, że mogłem podjąć takie, a nie inne rozwiązania związane z decyzjami dotyczące Rady Nadzorczej. I tu chciałbym zwrócić uwagę, żadnych innych decyzji nie było i nie będzie podjętych do końca tej kadencji. Decyzje dotyczące Rady są obowiązkiem właściciela większościowego. Sądzę, że tutaj każdy, który z Państwa zajmuje się biznesem, wie, o co dokładnie chodzi. Ale jeżeli już Pan Przewodniczący dopuścił mnie głosy, właściwie na tym powinienem zakończyć, bo skoro ta rezolucja mówi nie robić żadnych zmian, no to to już hasło padło. Natomiast też to, co Pan powiedział, bo nie wiem skąd takie rzeczy, że tutaj miałyby nastąpić zmiany. To teraz przejdę może do tego trochę historii. Niedawno obchodziliśmy tą rocznicę, bo to było w zeszłym roku, ale nawet siedzący tutaj pan, który mówi, że kibice... Korona istnieje od pół wieku, prawda? No to widzi pan, to pan zna szczegóły. Klub istnieje od pół wieku i z tym czasem klub wiążą się różne historie z jego funkcjonowaniem, ale z momentami radosnymi, trudnymi, dramatycznymi, też sportowymi, ale klub to jest jedno, a sport to jest drugie. To są zespoły na różnych poziomach. Klub to jest funkcjonowanie i on funkcjonuje od 50 lat, czyli był, jest i życzę, żeby istniał następne 50 lat. Obejmując mandat prezydenta w 2018 roku, przełom listopada, grudnia, wszyscy wiemy, bo tu wielu z Państwa też jest kibicami, bo na tych meczach przebywa i od wielu lat wspiera, chyba nawet wcześniej niż ja tutaj mieszkam w Kielcach od 16 lat, znaczy pod Kielcami, ale mówiąc z miastem związany. Więc wiedzą dokładnie, w jakim trudnym okresie, między innymi w tych latach już koniec XVIII, czyli cały XIX i XX, w jakim trudnym momencie klub się znajdował. Tak się złożyło, że prezydentem miasta został człowiek, który jest związany ze sportem i trochę zna od podszewki to zarządzanie, zajmował się tym. Zresztą 2 dni temu tu padło, tak się akurat złożyło w trakcie tej debaty o innym klubie, że to ja robiłem program naprawczy, który doprowadził do pewnych wyników pierwszego w historii uczestnictwa Final Four. I teraz jeżeli chodzi o sytuację, jaka była wtedy w klubie, a wtedy był, przypominam Państwu, całkowicie inny właściciel, Z przeglądu sytuacji i z rozmów, które prowadziłem w tym czasie, zauważyłem, że, i to jest moja ocena, że trzeba dokonać zmian. Trzeba dokonać zmian, które jedni nazywają wyczyszczeniem, inni nazywają uporządkowaniem jasności w finansach. Zresztą to pan Stępniewski w deklaracji, przepraszam, w rezolucji przeczytał. To zostało też już wtedy zrobione i spłat zadłużenia, czyli różnych form zobowiązań, które istnieją na poziomie klubu Korona S.A. W 2020, trochę przeskakując, jak wiemy, był to sezon 2019-2020, jeżeli się nie mylę, to był spadek z Ekstraklasy, który spowodował wtedy właśnie różnego rodzaju historie. Zresztą na tej sali spotykaliśmy się, nie wiem, pan wtedy nie był przewodniczącym, panie Jarku, tak? Ale spotykaliśmy, radni też proponowali, że trzeba podjąć różne działania. Ja te działania zrobiłem. Nawet tutaj podczas naszych spotkań przede wszystkim zainteresowałem się tym, patrząc na strukturę nie finansowania, ale też sponsorowania klubu. I tutaj osobą pierwszą kontaktu, która była, to był pan Piotr Dulnik, który myślę, że człowiek jako biznesu zna mechanizmy, tym bardziej, że od wielu lat wspiera klub, zresztą nie tylko ten klub, ale i chyba sport polski, bo jest i chyba w Komitecie Olimpijskim, jeżeli się nie mylę, w różnych dyscyplinach Suzuki istnieje i wspiera. Po całym tym zawirowaniach, przejdę potem do szczegółów, to między innymi pan Piotr Dulnik zaproponował na prezesa klubu pana Łukasza Jabłońskiego. I potem dalsze te historie, które oczywiście także na sesjach Rady Miasta się odbywały, ale jeszcze raz też chciałbym sprostować, że nie było żadnego kandydata takiego, jakim jest osoba pana dyrektora Stachury. Pan Piotr Dulnik też zna bardzo dobrze pana dyrektora Stachury i wie, jakie było moje stanowisko. Te spotkania odbywały się w większości nawet nie w Kielcach, tylko osobiście jeździłem, poświęcając swój czas, żeby zdobyć wszelkie informacje i przygotować na tych spotkaniach. Właśnie wspólnie szukaliśmy kierunku i sensu, w jakim moglibyśmy uzyskać szansę wyprowadzenia klubu na prostą. Sądzę, że zaangażowanie tych osób, bo finalnie od 2021, najpierw jako prokurent, na co Państwo też na sesjach online zgłaszali uwagi, może nie wszyscy, bo nie wszyscy byli, przepraszam, dzisiaj też nie są nieobecni, mając pewne wątpliwości w spaniach, przypominam, że wtedy pan Łukasz Jabłoński był prokurentem, a pełniącym obowiązki wtedy prezesa klubu, jeżeli się nie mylę, do końca chyba grudnia 2020 był pan mecenas Gierada, tak? Co zresztą zarzucano jego finanse, jakieś problemy. Ale zwróćmy uwagę, że ta praca, właśnie zaangażowanie i nie narzucanie sobie, że ktoś tutaj jest, nie wiem, twórcą czy tak dalej, tylko naprawdę ciężka praca, spowodowała, że ten kierunek zdrowego rozwoju pozwolił pewne efekty już osiągnąć. Oczywiście każdy chce więcej, nawet było to zarzucane, że za szybko czy za wolno, czyli częściowa spłata zaległości. Pierwsze wygrane, pan dzisiaj wspomniał o frekwencji. To także były działania związane z celami biletów, jak zrobić promocję i to się zwiększyło. Paradoks polegał wtedy na przykład w okresie 2020, przypominam, że był COVID, że były normy covidowe, że były też ograniczenia na stadionach, tak, były pewne limity. Tak się okazało, że w tym czasie klub Korona poprzez te działania miał chyba około nawet 7 tysięcy, 7,5, czy tyle, ile było możliwości wtedy prawnych covidowych. Tak sobie to przypominam. Te działania były wspólnie wtedy już z panem prezesem robione. Oczywiście, tak jak już pan zwrócił uwagę i tu się zgadzam, pewne zaufanie, które zaczęło wpływać nie tylko w rezonansie w Kielcach, ale przede wszystkim, przypominam, że w tym okresie niedługo później następowały wybory do Polskiego Związku Piłki Nożnej, nowego prezesa, czyli sytuacje, jakie mieliśmy i z panem prezesem, spotykając się z innymi klubami, angażując się w to, jakie doświadczenia mają, czy jakie kierunki obierają swojego rozwoju. No i oczywiście awans do Ekstraklasy 2021-2022. Jedni mówią szczęśliwi, jedni mówią, myślę, że to wysiłek wielu, oczywiście przede wszystkim trenerów i o nich chciałbym też wspomnieć, bo w tym okresie trudnym to między innymi pan trener Bartoszek, który w tym przełomie, kiedy było trudno z poprzednikami znaleźć jakiś wspólny język, przygotował zespół do sezonu w pierwszej lidze. Następnie, jeżeli się nie mylę, był pan trener Nowak i oczywiście w tym okresie awansu pan trener Ojrzyński. Jak wiemy, tych trenerów też już nie ma. No ale sam byłem trenerem, wiem, że mnie zatrudniano, zwalniano, taki jest żywot trenera i tutaj nie określam, ale też ich wkład w pracę sportową był na pewno bardzo ogromny. I oczywiście ostatni sezon, walka o utrzymanie, kończąca na końcu 12. miejscem. Pamiętamy ostatni mecz, chyba 3-0 wygranym w Widzewie, co oczywiście wszyscy szczęśliwi. W tym roku sytuacja inna. Ale teraz, jeżeli już tak jestem przy tym mikrofonie, bo słyszę w tych ostatnich dniach bardzo dużo, bardzo pikantnych rzeczy, to chciałbym jeszcze raz powrócić do pewnej sytuacji właśnie z przełomu 2020. Przypominam, że od 31 marca 2017 roku właścicielem Korony S.A., bo miasto zbyło wtedy udziały, była firma Burdeński Invested GmbH. Myślę, że Państwo macie większą wiedzę, bo ja jestem bardzo krótko prezydentem, a niektórzy są tutaj radnymi wielokrotnych już kadencji, więc macie większą wiedzę. Zresztą byliście też w radach nadzorczych tego klubu, więc macie większą wiedzę, jak to funkcjonowało. W mojej ocenie, powtarzam, w mojej, nie jestem prawnikiem i nie mam może pełnej wiedzy, ale trochę jako ten ze sportu uważam, że był to system pracy, który nie dawał pewnego zabezpieczenia właśnie klubowi czy pozyskiwania środków. I to w konsekwencji doprowadziło przy tej różnej polityce do tego, że no wiemy, jak się skończyło upadkiem, a przede wszystkim spadkiem też z Ekstraklasy. I tu pan ma rację jeszcze raz, że Ekstraklasa to są inne możliwości finansowania, które pozwalają zabezpieczać przyszłość. I to jest bardzo ważne wyzwanie. I wtedy właśnie też tutaj na tej sali, nie pamiętam już dokładnie, 2020, ale chyba czerwiec, obrady, Wysłuchiwałem tego wszystkiego i słyszałem, że mam wynająć autobus, żeby pojechać do Niemców, do Bremy, żeby prosić ich czy przepraszać. To są hasła, które tutaj padły. To nie wymyśla sobie pan Bogdan Wenta czy pan prezydent. Wiele opinii, które ukazywało się na zdjęciach, w mediach z zarzutami. A proszę państwa, powiem panu, wtedy miałem urlop. Swój urlop przysługujący. W czasie tego urlopu poświęciłem czas, żeby spotykać się w Warszawie z ważnymi osobami, żeby pozyskać ich opinię, żeby zwrócić uwagę, które kierunki obrać. To był mój urlop, mój prywatny czas, który powiedział, ale tu, sądzę tylko na tej sali, wielu z państwa mówiło wtedy dosyć bardzo krytycznie o działaniach prezydenta. I dzisiaj, można powiedzieć, znowu déjà vu. Jeszcze raz na wstępie swojej wypowiedzi podkreśliłem, co jest obowiązkiem prezydenta miasta jako samorządowca i co jest obowiązkiem właściciela, w tym przypadku miasta Kielce. I to zostało zrobione, nikt nie został ani obrażony, ani naruszony, tym bardziej, że kontakt z przedstawicielami Rady był. I tych opinii dużo się pojawiło. Co mamy dzisiaj? Już powiedziałem. Wtedy, w tych czasie, 2020, oczywiście ktoś powie bardzo proste, poprzedni właściciel niemiecki zdanie swoich akcji, przekazanie nie jest takie proste. Przygotowanie do sezonu 2020-2021 wiązało się też z uzyskaniem licencji. Przypominam sobie krytykę, przypominam Państwu, że 2020 rok, od marca byliśmy w COVID-zie. Przysługiwały także na różnych podmiotach tak zwane tarcze z rządu, wzmacniające. Przypominam sobie spotkania z prezesem Związku Piłki Nożnej w oparciu prawnym, aby przygotować w momencie, kiedy jest przejęcie przez miasto znowu właścicielstwa, przekazaniem akcji, to nie jest proces jedynkowo-zerowy dziś i jutro. Wymagało różnych zabezpieczeń finansowych. Moje pytanie, które może bez odpowiedzi retoryczne, co by się stało, gdyby tarcza wpłynęła do klubu, nim miasto przejęło? Co by się stało? Myślę, że każdy kiwa głową, bo myśli, o co chodzi. Przejęcie akcji, jak Państwo wiecie, zresztą to samo Rada ustalała, więc prezydent miał obowiązek wykonania tej uchwały, co zrobiliśmy. I tu było wtedy jeszcze raz bardzo kluczowe porozumienie i spotkania. Zaznaczam, bo dzisiaj padło też o sponsorach. Z wszystkimi głównymi sponsorami, którzy od lat w ten klub inwestują, przy tym klubie są, przeżywają i tak dalej. Były te spotkania i oczywiście tutaj myślę główną rolą, bo jeszcze raz powtórzę, był pan Piotr Dulnik, dlatego że jest w nazwie jako też sponsor strategicznym i za co cenię za ten czas, bo nie zawsze ma też czas na to, ponieważ no, podróże, biznes powodował, że często kontakt czy telefoniczny, czy jakiś był utrudniony, ale to miało miejsce. I także poproszenie z mojej strony, Propozycja po spotkaniach wtedy z przedstawicielami, bo uważam, może się mylę, ale jako człowiek, jako sportowiec uważam, że jeżeli ktoś wspiera finansowo i jest często bardzo dużym sponsorem, to uważam, że ma prawo, żeby też wiedział, na co to wszystko idzie. I to były moje propozycje, żeby w Radzie były takie osoby. Pan Dulnik, pan Piotrek przyjął to, co było tą propozycją i później został przewodniczącym Rady, chociaż w statusie klubu to się nazywa prezes Rady Nadzorczej, co często w magazynach tutaj sportowych piszące mylicie pojęcie, czym jest walne zgromadzenie, a czym jest posiedzenie Rady Nadzorczej. Niestety tak to było w przekazach medialnych. Czyli tą propozycję te osoby przyjęły, bo uważam, że tak powinno być. Bo jeżeli wspierają od wielu lat, to powinny być też zainteresowane i wiedzieć, jak wszystko, cała polityka jest prowadzona. I z tym się zgadzaliśmy ogólnie wszyscy i to robimy. I jak Państwo wiecie, miasto nadal wspiera klub. Dzisiejsza obecność na tej sesji trochę jest dziwna. Ma Pan rację, panie radny. Bo tematy mogą być wygodne czy niewygodne, ale no uważam, że tak powinno być. Ponieważ dzisiaj miasto też wspiera klub, jak pan zaznaczył, jest właścicielem. Obecność niektórych ludzi, no niech pozostanie do oceny, czy to mieszkańców. Ale pan powiedział taką rzecz i ja się z tym zgadzam, słyszy pan, zgadzam się. Bo to jest dyskusja. Jak wiemy, ostatnia dyskusja na Radzie Miasta o dokapitalizowaniu miała różny wymiar. Różne były wypowiedzi, prawda? Jedni się zgadzali, drudzy nie, delikatnie nazywając. Ale ta uchwała została podjęta i te wszystkie rzeczy, o czym też władze klubu zostały poinformowane, w jakiej formie do końca marca jest realizacja tego w transzach, które już częściowo wpłynęły. To wszystko jest poinformowane i to wszystko, mówiąc inaczej, w prostym języku w klubie wiedzą. Miasto, jak Państwo, ale teraz zaznaczę, miasto, jak Państwo wiecie, dzisiaj jest właścicielem Korony S.A., większościowym, bo 99%, mówiąc tak bardzo prosto, 99% posiada miasto, a 1% kapitału jest właśnie w rękach pana prezesa, no bo tak mówi chyba, panowie prawnicy, tak chyba mówi to dokładnie z języka prawnego, no ja nie jestem prawnikiem, więc nie umiem używać takiego języka. Dlatego jeszcze raz wracając do tych kwestii, czyli jest jedną ze spółek, mówiąc krótko, jedną ze spółek miejskich, która prowadzi działalność na rzecz mieszkańców, a rolą prezydenta jako samorządowca, jako właściciela w imieniu mieszkańców jest nadzór i współpraca. Dlatego te ostatnie decyzje, które wynikały też z pewnych analiz i sygnałów, spowodowały z mojej strony podjęcie takiego, a innego rozwiązania, nie zmian personalnych, tylko wzmocnienia do pracy jeszcze Rady Nadzorczej. I teraz chciałbym Państwu zacytować wywiad, który dokładnie nie wiem, kiedy się ukazał, bo nasze spotkania też z panem prezesem Jabłońskim, który, tak jak powiedziałem, był proponowany i było to przyjęte, wiele rozmów, nim mógł wejść do gabinetu i rzeczywiście zacząć zarządzanie klubem, co uważam, że robi bardzo dobrze.
co uważam, że robi bardzo dobrze. To, że nieraz się w jednych sytuacjach czy kwestiach czasowych nie zgadzamy, to chyba jest normalne w każdym biznesie czy w każdej formie zarządzania, ale też przy jego wielu inicjatywach wiele rzeczy udało się osiągnąć i myślę, że to jest ogromna zasługa, więc dziwne brzmiało to, że jakieś zmiany personalne, ale to, że czasami może się z czymś nie zgodzić, to jest jasne. Przeczytam Państwu cytat wypowiedzi pana prezesa. Prezydent Bogdan Wenta miał bardzo trudne zadanie, bo przejął bardzo zadłużony klub. Zrobił to w trudnym okresie generalnie dla sportu, dla firm, dla ludzi, bo po pierwsze COVID, po drugie wojna, po trzecie inflacja. To nie jest czas, który sprzyja firmom, żeby bardziej odważnie wchodziły w marketing sportowy. Uważam, że zrealizował swoje zadanie. Nie jestem adwokatem prezydenta Wenty, ale ja uważam, że każdego można nie tylko chwalić, ale trzeba także docenić, a czasami pewnie chyba tu nie do końca skrytykować, które zostały, zaruchy, które zostały wykonane i co do tego chyba nie ma żadnych wątpliwości, że on to zrealizował. Pierwsza drużyna wróciła do Ekstraklasy to dzięki niemu. I trzeba to wziąć pod uwagę, bo to on rozpoczął zakup Korony. Wiele go to kosztowało, myślę, że wiele usłyszał i wiele po uszach dostał z różnych stron. Ale on zrobił pewien etap, ogłosił, że nie będzie kandydował i ubiegał się o reelekcję. Nie będę już dalej cytował, bo to jest tylko cytat. Proszę Państwa, teraz chciałbym wyprostować. Tu bardzo pozytywnie się pan prezes o mnie wypowiada. Ja uważam, że to było działanie wielu wspólnych ludzi, wspólnego pomysłu. Może dlatego, że wywożę się z gry zespołowej, której walka wręcz jest bardzo widoczna, więc wiem, że nie każdy sobie może przypisywać, że tylko to on wymyślił. Nie, to jest wspólne działanie wielu ludzi i to zostało zrobione. Wracając do mojego wystąpienia, czyli jak widzimy, te kierunki były robione. I teraz wracając do sytuacji, która zaistniała. Jeszcze raz, następny cytat. Bo pan radny wskazał w tej rezolucji pewne hasła. Jak wiemy, doszły sygnały o kandydowaniu. Dzisiaj na tej sali siedzi tutaj też, przepraszam, dwie osoby, które kandydują na stanowisko prezydenta, pan radny Suchański, pan radny... Oj, przepraszam, panie Marcinie, tak jak pana wczoraj przeprosiłem, czy przedwczoraj. Maciek, widzi, to wziąłem chyba od pana Jarka pomyłkę. Panie Maćku, panie radny Bursztein, przepraszam, nie zwróciłem uwagi. Czyli siedzą osoby, które właściwie, mówiąc teoretycznie, życząc państwu powodzenia, nie wiem, od 1 maja, czy jak to będzie tam z tymi proceduralnymi sprawami, przejmą to. Sądzę, że też ta sytuacja pozwala państwu bezpiecznie przejść do funkcjonowania, a można to wszystko wykorzystywać tylko swoim zaangażowaniem, albo też wejść w narrację polityczną, a dzisiejsza reakcja na obchodach, przepraszam, na obradach tej sali wskazuje to, tak? No wskazuje to, bo nie wszyscy są. No wie pan, no radni są też odpowiedzialni, reprezentują swoje grupy i tego nikomu nie wolno zabronić. Także panu prezesowi.
Także panu prezesowi Jabłońskiemu, który podjął jego osobistą decyzję o zaangażowaniu się w kampanię na rzecz jednego z ugrupowań. To jest jego decyzja, ma prawo. Tylko chciałbym zaznaczyć jeszcze jedną rzecz. Jak wygląda to na poziomie zarządzania, a swoich decyzji prywatnych. Nie mam do niego żadnych zastrzeżeń, dlatego na ręce tutaj pana, czy do pana wypowiedzi tu powstałych, dlatego żadnych decyzji personalnych w tym kierunku nie będzie. Ale chciałbym państwu przeczytać następny cytat z tego wywiadu, bo ja nie wiem, kto tu z państwa, które źródło to robiło, ale dostałem taką i to mnie bardzo wskazało, że właściwie się zgadzamy w tym. Miałem spotkanie z panem, cytuję pana prezesa Jabłońskiego, miałem spotkanie z panem prezydentem, który nie wiedział nic o tej sytuacji, dowiedział się ode mnie i nie był ucieszony. Wcale mu się nie dziwię. Ja powiedziałem do prezydenta, panie prezydencie, ja rozumiem, że moja decyzja może być dla pana niedobra, może się pan z nią nie zgadzać, ma pan do tego pewne prawo. Uszanuję każdą pana decyzję. Jeżeli pan zdecyduje, że w związku z podjętą przeze mnie decyzją chce mnie pan odwołać, to ja bym bardzo pana prosił, żeby ocenił pan swoją decyzję przez pryzmat klubu i ciągłości działania i sugerował, żeby wprowadzić nowego prezesa lub mnie zostawić przy klubie. Dalej już nie będę cytował, bo to jest jakby to klo całego. Pan dyrektor był przy spotkaniu, na moje pytanie pan prezes odpowiedział, że to jest jego decyzja, nie chciał mnie informować. I wtedy odpowiedziałem, że ja nie zaznaczam jeszcze raz, że nie mogę nikomu zabronić startować ze swojego komitetu, z jakiejś partii czy tak dalej. To jest wszystko możliwe. Czym innym są pewne powiązania. Ale jak państwo zauważyli, decyzje, które zostały podjęte, nie wskazują w ogóle do zmian personalnych. Do zmian personalnych. Przechodząc już trochę do finału, czyli wzmocnienie Rady Nadzorczej, zresztą z sygnałów pochodzących także z Rady. Także z Rady. Czy jakie są kierunki, jakie są zadania wyznaczone. Myślę, że to bardzo łatwo będzie można sprawdzić. I tu nie było żadnego kierunku politycznego czy personalnego, ponieważ dobro klubu jest najważniejsze. I jeszcze raz, moja ocena osobista, uważam, że sport powinien być apolityczny. Ponieważ władze się zmieniają za 2 miesiące, no już nawet można za miesiąc, tak, bo to w kwietniu zmieni się prezydent i może to być z ugrupowania politycznego, może to być z Komitetu Obywatelskiego i zmieni się władza i trzeba będzie znowu z prezydentem rozmawiać, czy z panią prezydent, tak, bo też taka możliwość jest i trzeba będzie to wszystko rozwiązywać. To jest moje, z tym państwo się mogą zgadzać lub nie, mogą mnie za to krytykować, co robicie zresztą przez 5 lat. Możecie mnie krytykować, ale w innym przypadku to w jaki sposób będzie możliwość pozyskania pewnego wsparcia? A i to przez lata zrobiłem. Natomiast myślę, że to nie jest miejsce tutaj, żeby mówić, o których wsparciu się Klub uzyskał i myślę, że pan prezes dokładnie o tym wie. Ale decyzja pana prezesa jest decyzją pana prezesa i ma prawo. Ona nie ma nic powiązanego z tego, że w tej chwili po zmianach, które nastąpiły w Radzie, nastąpią jakieś inne zmiany. Podkreślam to już chyba czwarty czy piąty raz. Proszę Państwa, Korona jest własnością miasta. W imieniu miasta Kielce ten mandat własnościowy spełnia prezydent. Ale tak naprawdę 99% wartości to nie jest tylko, bo skoro miasta, to jest 99% mają mieszkańcy tego miasta. Zgodnie z procedurą tylko 1% posiada pozostały udziałowiec. O wsparciu, jakie to miasto dawało już od 2008, myślę, że to wszystko można wyłapać. I także jakie i poprzez promocję, poprzez sport, czy poprzez w tej chwili obowiązki właścicielskie, jakie dzięki też Państwa wsparciu, dzięki podjęciu uchwały, ostatniej uchwały o podwyższeniu kapitału, która wywoływała tyle emocji, zostało to zrobione i to się dzieje. Dziękuję bardzo za może to krótkie, może emocjonalne trochę przedstawienie, może dla niektórych trochę chaotyczne, ale wiem dobrze, ile czasu poświęciłem, ile czasu na spotkaniach, począwszy od najwyższych szczebli, nawet sponsorskich telewizyjnych. Bo takie możliwości posiadałem, natomiast zawsze uważałem, że skoro podejmujemy się tego wyzwania, i nieważne, co niektórzy z Państwa o mnie mówią, czy to się ukazuje, uważam, że to jest nasz obowiązek i to zostało zrobione. Decyzje personalne, czy decyzje, przepraszam, brzydkie wyrażenie, decyzje osobiste, co, gdzie swoją przyszłość to planuje, każdy ma prawo. Każdy ma prawo. Natomiast decyzje, które zajmują się zarządzaniem w tym momencie naszej spółki, jaką jest Korona S.A., polegają na wzmocnieniu Rady Nadzorczej, bo uważam, że tak powinno być. Jeżeli jest to popełnieniem jakiegoś faux pas, jeżeli jest to popełnieniem jakiegoś wykroczenia, można to zgłosić. Przypominam, że w tej kadencji wielokrotnie zgłaszano, patrząc na Państwa nie. Patrząc na Państwa nie, no bo gdybym tak wiedział, to bym to powiedział publicznie, bo nie boję się. Ale wielokrotnie zostałem sprawdzany przez 14 miesięcy przez jeden skrót państwowy, przez inny skrót państwowy. Tak wygląda ta kadencja. A zwróćcie uwagę, jednak coś się udało zrobić. Nawet z tym klubem, który w tej chwili dokonało się taka zamiana, że bardzo mocne emocje. Jeszcze raz, panie radny, państwo radni, żadnych zmian personalnych, jeżeli chodzi o klub, do końca kadencji nie będzie. Zmiany nastąpiły w Radzie, bo do tego mam prawo. A, przypomniało mi się, proszę państwa, o, kibice, proszę bardzo, niech pan posłucha. Wczoraj w Lechu Poznań dokonano zmian w Radzie Nadzorczej. Przepraszam, może się mylę, to dziennikarze może bardziej śledzicie sportowi. Zwiększono pojemność Rady Nadzorczej, słowo pojemność brzydkie, z czterech członków do sześciu, jednocześnie chyba zwalniając dwóch. Obojętnie jakiego słowa użyjmy, wymieniając dwóch. Nie wiem, kto w tej chwili tam jest prezesem czy przewodniczącym Rady Nadzorczej. Myślę, że to wszystko także nastąpiło dokładnie z prawami właściciela, czy dokładnie z prawnymi, tak, z zgromadzenia walnego, tak, czyli z zachowaniem terminów. Wczoraj, jeżeli się nie mylę, 2 dni temu Lech przegrał u siebie Puchar Polski, tak?
Więc nastąpiły zmiany. Nie wiem, czy media będą śledziły jakieś wszystkich konsekwencjach.
Proszę, proszę nie dyskutować.
Więc tylko podaję, że takie same zmiany następują też w innych klubach. Jakie one mają formy, w którym kierunku mają iść, które osoby tam zasiadają. Sądzę, że tak samo jak w tej radzie, która w tej chwili tych członków jest, jedna osoba została zmieniona i propozycja zmiany prezesa i zatwierdzenia wiceprezesa, bo jego nie było. Bo jego nie było. Rozszerzenie maksymalnie, panie radny, pozwala to w statusie Korony S.A. pozwala do 5 osób. Rada pozostaje cały czas, członkostwo w Radzie pozostaje cały czas tak zwane społeczne bez finansowania. I to jest tym, co jako prezydent miasta podjąłem i zdecydowałem. A to nie idzie w kierunku żadnych zmian personalnych. Jeżeli emocje mają górować nad nami, zresztą tu pan prezes wskazał, na ostatnim spotkaniu wygłosił, to nie wiedziałem nawet o tym wywiadzie, dzisiaj to dostałem, bo nie wiedziałem, że taki wywiad był. I to zostało podjęte. I tyle w tym temacie. Jeżeli państwo pozwolą, to sobie już usiądę i dziękuję bardzo. Ale te krótkie podsumowanie pracy z tym klubem przez te lata to jest informacja oczywiście do państwa kibiców. Bo przychodzicie na mecze, wspieracie. Dzisiaj pan często jest na różnych organizacjach w innych kolorach. Dziś pan jest w szarej Korony. <laughs> Ale nie, mówię, że jest pan w barwie klubowych, barwach klubowych.
Ale proszę nie dyskutować. Panie prezydencie.
Ale także do państwa radnych, bo wielu z was też przecież od lat wspiera, chodzi na mecze, czy tak jak tu pan radny chyba finansowo też wspiera. Zresztą pan radny Suchański był w Radzie, prawda? Swojego czasu, więc myślę, że wie, na czym polegają te wszystkie decyzje, ale uczestniczy w tym aktywnie i wspiera, bo takie informacje też posiadam, więc za to tylko można podziękować. I za wytrwałość, za cierpliwość, za to, że wsparcie także w następnych latach będzie. Ale to jest przede wszystkim też informacja do wszystkich mieszkańców Kielc, którzy tak naprawdę są właścicielami tego klubu. Dziękuję.